Dlaczego? Dlaczego w temacie odkrywania siebie jako świadomości tak często mówi się, że ty nic nie musisz robić? Dlaczego tak często mówi się, ty nic nie musisz robić, żeby to odkryć, żeby tym być? Myślę, że jest to bardzo ważne, żeby to dobrze zrozumieć. To, czym naprawdę jesteśmy, <clears throat> świadomość, którą jesteśmy pierwotnie, którą jesteśmy w swojej esencji, jest obecna w każdej chwili. I cokolwiek zrobisz, jakikolwiek wysiłek podejmiesz, jakiekolwiek działanie będzie wydarzać się na tle tej świadomości. Cokolwiek się dzieje, cokolwiek pojawia się w twoim życiu, jakikolwiek impuls pojawia się w tobie, ty jesteś świadomy tego. Więc każde działanie będzie po prostu obrazem, który wyświetla się na tym tle świadomości. Dlatego, żeby zobaczyć to, żeby odsłonić dla siebie ten aspekt świadomości, żeby odsłonić dla siebie tą obecność, która jest bardziej pierwotną częścią ciebie, musisz na chwilę przestać robić cokolwiek. Paradoks polega tutaj na tym, że nie chodzi o to, żeby powstrzymać siebie od jakiegokolwiek działania.
Chodzi o to, żeby zostawić to ciało, ten umysł, emocje takie, jakie są. Nie starać się ani robić czegoś specjalnego, ani zaprzestawać robić czegokolwiek. <clears throat> I wtedy, kiedy przestajesz robić cokolwiek z tym, czego doświadczasz, kiedy przestajesz to zmieniać, kiedy na chwilę zatrzymujesz się totalnie, to znaczy nie ma znaczenia, co robi twoje ciało. Nie ma znaczenia, czy ono siedzi spokojnie, czy ono po prostu całe drży po to, by zacząć następną aktywność. Po prostu ty się zatrzymujesz i pozwalasz temu być dokładnie taki, jaki jest. Wtedy możesz zacząć odsłaniać dla siebie tą przestrzeń, ten aspekt swojego istnienia, który jest właśnie obecnością, w której to wszystko się pojawia. Ale żadne działanie nie może cię do niej doprowadzić, bo to jest coś, co jest przed jakimkolwiek działaniem. To jest coś, w czym każde działanie się wydarza. I robimy to po to właśnie, by odsłonić dla siebie tą część nas, żeby zaznajomić siebie z tym, że w ogóle jest taka część nas, jak świadomość, jak obecność, która jest czymś zupełnie innym niż znamy z naszego codziennego życia, z naszego codziennego funkcjonowania.
Żeby odsłonić to, a później wrócić do życia z tą świadomością. Wrócić do życia z tą świadomością i wtedy dalej funkcjonujemy, dalej podejmujemy działanie. A nawet zanim to nastąpi, nie jest wymagane, żeby siąść i nic nie robić. Nie na tym polega, nie takie jest znaczenie słów ty nie musisz nic robić. Bo często nawet jeśli chcemy odsłonić dla siebie, odkryć ten aspekt nas, który jest obecnością, czasem nawet podjęcie działania jest potrzebne, chociaż ono cię nie doprowadzi do tego, to jednocześnie potrzebne jest podjęcie tego działania. Potrzebne jest czasem dla ciała, potrzebne jest czasem dla umysłu, dla naszego ciała emocjonalnego, żeby mogło się na chwilę uspokoić i otworzyć na to. Ale ostatecznie ty nic nie musisz robić oznacza tyle, że ty jesteś obecnością, która nie działa, w której wszystko po prostu się wydarza. I nawet działanie ciała, działanie umysłu, reakcje zachodzące na poziomie emocji po prostu wydarzają się w tym, czym ty jesteś, jako obecność. I kiedy zaczynasz to odkrywać, zaczyna stawać się dla ciebie jasne, że to nie ma znaczenia, czy ciało coś robi, albo czegoś nie robi. Ma to względne znaczenie dla samego ciała w naszym codziennym funkcjonowaniu. Ale dla obecności, którą jesteś, To nie ma większego znaczenia. A właściwie nie ma żadnego znaczenia. I tak ty nie musisz nic robić, żeby być tym, żeby zobaczyć, że jesteś tym, co już jest obecne i w czym już wydarza się wszystko. I nawet twoja reakcja na te słowa też wydarza się w tym. I nawet znaczenie, jakie nadajesz tym słowom, też pojawia się w świadomości. I nawet reakcja twojego ciała na te słowa też pojawia się w świadomości. Chęć zrobienia czegokolwiek pojawia się w świadomości.
I kiedy dochodzisz do tego miejsca, że wszystko, co się wydarza, jest czymś, na co patrzysz, wtedy przychodzi czas, żeby ruszyć dalej. Jeśli taki impuls pojawi się naturalnie. A prędzej czy później na pewno pojawi się.